Welcome to episode number one hundred fourteen, sto czternaście of Learn Polish Podcast. You can find all our episodes on learn polish podcast dot com. They're all different, so go back to the start. You can get lessons from Kamila or her team, polonaswitch dot com. And I also have the Speaking Podcast to help you speak, the Meditation Podcast to help you meditate, and the Awakening Podcast to wake you up. And all can be found on freedom broadcasters dot com. Dzień dobry, Kamila.
Dzień dobry, dzień dobry, Roy. Jak się masz?
Bardzo dobrze, u ciebie?
Co słychać? A też bardzo dobrze. Co słychać dzisiaj? Jaki dzisiaj jest dzień? Poniedziałek, nowy tydzień i co dzisiaj jest?
Dzień Kobieta.
<laughs> Dzień Kobiet. Dzisiaj w Polsce jest Dzień Kobiet.
Kobiet.
I w Dzień Kobiet wszystkie kobiety dostają...
Kwiat.
Jak się nazywają te kwiaty?
Is it tulip?
Tulipany. To są tulipany.
Tulip.
Jakie kolory mają tulipany?
Tulipany.
Jakie to są kolory?
Żółte, róż, um, fioletowe
Żółty, fioletowy
i czerwone i różowe.
i różowy. Piękne?
Bardzo piękne.
To są kwiaty dla wszystkich naszych słuchaczek. Listeners but female, tak? <laughs> Dzisiaj jest dla wszystkich kobiet.
Oh, for, it's, it's Women's Day.
<laughs>
And czy jest mężczyzna dzień?
Tak, we wrześniu.
Oh, oh. <laughs> So there is a men's day.
<laughs> Nie wiesz? Nie wiesz?
No, no.
Nigdy nie dostałeś prezentu na Dzień Mężczyzn.
<laughs>
<laughs> Och, to wszystko przed tobą. Co to znaczy wszystko przed tobą? In front of you, tak?
Mm-hmm.
<laughs> Okej, to dzisiaj jest Dzień Kobiet. I tego dnia, to jest specjalny dzień, mężczyźni kupują prezenty dla kobiet, dla Polek. Jakie to mogą być prezenty? Kwiaty, co jeszcze?
Um, może karta z miłą um, wiadomość? And a card with a nice message.
Aha, kartka okolicznościowa. A no właśnie, i co można napisać na takiej kartce? Dla mojej, for my, dla mojej najlepszej <laughs> kobiety.
Kobieta na cały świat.
Tak, bardzo fajnie, więc wszyscy panowie mogą napisać po polsku kartkę do swojej kobiety, dla mojej najlepszej kobiety na całym świecie. <laughs> Tak dużo miłości. No właśnie, kobieta jest bardzo, bardzo ważna. Jaka jest rola kobiety? Ona musi co? Zajmować się domem. Co to znaczy, Roy? Zajmować się domem. Take care of house, tak?
Run the house.
Zajmować się domem.
Mężczyzna też.
<laughs> <laughs> Roy, dwa.
<laughs>
Zajmować się dziećmi.
Look after the children.
Tak.
Mężczyzna też.
Sprzątać.
Mężczyzna też.
Sprzątać. O nie, nie. Gotować.
Też. Ja robię wszystko, co ty mówisz.
<laughs> Ale wiesz, ty jesteś wyjątkiem, <laughs> exception.
<laughs>
Generalnie jest tendencja, że kobieta ma dużo funkcji, tak? Zajmuje się dziećmi, domem, sprząta. Teraz bardzo często kobieta też pracuje, tak? Więc ona ma bardzo dużo zadań. A lot of duties, tak? Bardzo dużo zadań. Właśnie, więc musi być medal <laughs> dla kobiety. No właśnie, kiedyś kobiety nie pracowały. Teraz pracują, ale na przykład sto lat temu, sto pięćdziesiąt lat temu kobiety nie pracowały. Kobiety były w domu, prawda?
Tak.
Więc to było łatwiejsze, a teraz jest to trudniejsze. A w Irlandii macie Dzień Kobiet?
Nie wiem. <laughs>
Nie? Bo w Polsce jest to bardzo ważny dzień. Więc
We have Mother, Mother's Day, but I think też.
a Dzień Matki w Polsce też jest później, later, w maju.
Yeah, tak.
Dzień Matki jest w maju. Wiesz, co jest ważne? Że dajemy kwiatki nie tylko naszej kobiecie, czyli żonie albo dziewczynie. Dajemy kwiaty wszystkim kobietom. Na przykład mój tata dawał mi tulipany, mój brat dawał mi tulipany. W pracy na przykład szef daje kwiatka dla pracownika, który jest kobietą. Rozumiesz? Czyli na przykład jak ty masz koleżanki w pracy albo które lubisz, spotykasz się często, możesz kupić kwiatka. Nie tylko dla twojej kobiety.
Dobrze, dobrze.
Pamiętam, że kiedy nie było koronawirusa i byliśmy w szkole, to zawsze rano czekał kwiatek <laughs> w klasie, in classroom, tak? Też kwiatki od studentów, także bardzo piękny dzień. Możesz, Roy, teraz po polsku e, złożyć życzenia, czyli make wishes, tak? Złożyć życzenia wszystkim kobietom. Co ty na to?
Make wishes for every woman.
<laughs> Z okazji Dnia Kobiet.
<laughs>
Tak, życzę wam, I wish all of you, to jest życzę wam
um, um, to jest trudne, nie wiem. Życzę wam bardzo miło dzień i miłego dzień.
miłego dnia, tak, życzę wam miłego dnia,
Dużo miłość.
dużo miłości, dużo <laughs> siły, siły, dużo siły, <laughs> dużo i
Silne. Siła, strength, tak. I za... Um, szczęście, luck.
szczęścia, tak, happiness, tak, dużo szczęścia i cierpliwości, a lot of patience, tak, to men.
Tak.
<laughs> Dużo cierpliwości dla mężczyzn.
<laughs>
<laughs> Fajnie. I ode mnie również najserdeczniejsze życzenia dla wszystkich pań z okazji waszego święta. Mamy nadzieję z Rojem, że będziecie miały piękny, pełen słońca dzień. Wszystkiego najlepszego i do następnego razu.
Dziękuję, Kamila. So, so you'll find all our lessons on learn polish podcast dot com.
Dziękuję, Roy.
You get lessons from Kamila, our team, on polonaswitch dot com. Until the next episode, do widzenia.
Do widzenia.